Cześć, siemanko, tutaj Gambo, a to jest Project Zomboid, tylko że to nie będzie taka normalna, typowa seria. To będzie seria Poradnik Survivalisty. A więc oprowadzę was trochę po trybach gry. To ja sobie tutaj gram czasami na singlu, więc wiecie, dobra, to zacznijmy nową grę. Poradnik Survivalisty. O Jezu, nie napisałem. Poradnik. I to będzie poradnik. <clears throat> I tak, żeby grać na sandboxie odpowiednio dobrze, może inaczej. Aby grać dobrze na sandboxie, żeby mieć dosyć łatwo, ale nie za łatwo, to tak. Opłaca sobie ustawić sobie start time na 7 i w maju. No to maj to taka ciepła pogoda i ten. Te wszystkie rzeczy zostawiamy normalnie, żeby było w miarę normalnie. Przejdziemy sobie teraz do kreacji postaci. Wybieramy bo, tak jak zawsze. Dobra, weźmy brązowe włosy. Niech będzie taki. I teraz zaczyna się zabawa w kreowanie naszej postaci. Bo w grze mamy kilka postaci, które możemy realizować. Pierwszą postacią to jest cywil. Normalny, bez niczego cywil. Nieopłacalna klasa. Następną postacią jest strażak, który potrafi dobrze machać siekierką. Policjant. Ma szybszy reload, szybsze przeładowanie i chyba celniej strzela. Park Ranger to jest osoba, która na warunki pogodowe jest bardziej odporna i lepsze warunki w terenie może ogarnąć. Mniej więcej, tak? Budowlaniec. Budowlaniec ma ciężką skórę, nie, twardą skórę i szybsze budowanie barykad. I strażnik nocny ma zwiększoną czujność jak śpi i musi chyba mniej spać. Ja zawsze biorę Park Rangera. Teraz się zaczyna zabawa w postać. <clears throat> Jeżeli chcemy przynajmniej przeżyć pierwsze dni, tak do 6, opłaca się wziąć Park Rangera. No i Short temperament i burning. To już chyba omawiałem w którymś tam, ale i tak to będę brał. Ale omówmy pierw wszystkie rzeczy. Brave, czyli odważny. Musi dużo pić. Light drinker to musi dużo pić. Clumsy, tak to się chyba tak czyta. Jest to, że głośniej chodzi. Więcej dźwięku wydaje podczas chodzenia. To jest krótkowidz, hypochondryk. To jest nie wiadomo, czy mamy naprawdę chorobę, czy nie mamy jej. To jest hard of hearing, czyli głuchy. Klaustrofobia, to chyba wiadomo, co to jest. Light eater, że musimy mało jeść. Cowardly, to jest tchórzliwy. Hard drinker, musimy mało pić. Resilient. Dokładnie do tego to nie wiem, czy to jest dobrze mówię. Resilient, czyli chyba większa odporność na choroby i infekcja zombie mniej wolniej się rozprzestrzenia. Czyli mamy większe szanse na przeżycie w trakcie zombie infekcji. Wzrok sokoła, bardzo przydatna funkcja. To, że szybciej infekcja zombie nas może dopaść. To jest, że słyszy perfekcyjnie. Tu jest powolno chodzi. Agrofobik. To dokładnie to nie wiem, co to jest, ale dobra. Atleta to dłużej może biegać. Musi jeść regularnie. Graceful. Cicho chodzi. Scout to jest ekstra odrzucenie podczas broni z bliska. I ma chyba ciężar większy. Weak to jest słabeusz. I feeble to chyba też jest słabeusz. Strong to silny. Short temperament. Szybko się nasza postać denerwuje. To nie wiem, co to dokładnie jest. I burning ciężko wychodzi ze złego nastroju. To będą takie krótkie odcinki, więc jeżeli chcemy przeżyć, to najłatwiej użyć to. Ze złego nastroju możemy wyjść poprzez przeczytanie pamiętnika naszego, czy coś takiego, więc to w większości nie sprawia. I zawsze ja brałem tutaj to.
Możemy to wziąć i infekcję, żeby nam wolniej się rozprzestrzeniała. A jeżeli chcemy, żeby dłuższa postać dużo nosiła, to wziąć strong. Dobra. Ja się pomini filmik i będziemy się widzieć w kolejnym poradniku. I omówiłem wam w tym, jak przeżyć, jak łatwo przeżyć w świecie zombie, jaką postacią. I moim zdaniem to jest postać, którą najłatwiej przeżyć w Project Zomboid. A więc jeżeli chcecie więcej poradników, to lajknijcie tym guzikiem na dole, subskrybujcie i komentujcie. Ja jestem Gambo, trzymajcie się, cześć!